Nie, mogę cement wziąć. A weźmy cement. Oż ty kurwa, jak ty się tu dostałeś? Jak się przestraszyłem w ogóle. No. I wszystko muszę powtarzać. A, god damn it. <laughs> Co mam odpalić? Czerwony mam odpalić chyba, nie? Czerwony. Nie, zielona ci nie, zjebałem. Całe zielsko do leczenia poszło się pierdzielić, ale zdupiłem. Unlucky. Ja muszę robić inaczej. Jeśli słyszę, to muszę wyciągnąć shotguna. A jeśli słyszę takiego, to muszę wyciągnąć pistolet. <laughs> Tak będzie lepiej chyba. Nie ma, nie ma, nie. A kurwa, nie ma pajacu. Nie, nie, co, co ładujesz teraz? Ładuj to w trakcie biegu, nie! Okej, i to jest hop bez, bez oczu, czyli maska bez oczu. Myk. Kurwa, się przestraszyłem, what the fuck? Użyjmy to.
Nope.
Nie, nie trafiłem, kurwa! <laughs> No nie!
Nope.
Błagam cię, gro! Ja ci tu zamontuję, kurwa, dziurę ci za, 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 zalepię, to nie wyciągniesz tej swojej maski Eleonora.
A few moments later.
Zobaczę, czy czegoś tam nie widać gdzieś. Serio? Z tej dziurwy też możesz? Eleonora? Ryszard? <gasps> O kurwa! Jaki tam Jacek duży jest! Chyba kogoś coś boli! Tam to ja pójdę chyba dopiero w następnym odcinku. <laughs> Tutaj, rzuć! Dawaj! No nie! Noż... Tutaj, użyj! Nie wiem, gdziekolwiek. No co jest? Fuck, nie pluj na mnie, no co ty robisz? Ała, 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 moje biedne nogi. Ała, użyj, szybko. Ała! A, dupłem na ziemię. <laughs> Oj, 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 krokodyl, krokodyl, <laughs> ha, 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 porobiony. <laughs> Kółko, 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 kółko. Atakuj, atakuj. Myk! Ha, ha! Myk! Kurwa! Kurwa, łaż! Trafił mnie. Myk, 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 myk. Myk! Ha, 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 ha.
Ops, opsasa, hopsasa. Jestem R I P. Nie! Jestem R I P, jestem R I P. Aha, skrzynkę to... Jestem kurde debilem. Biegam do save'a po na drugim końcu mapy, żeby się dowiedzieć, że tu była skrzynka, tylko się nie rozejrzałem. Debil! Aha. <laughs> Co to kurwa była za śmierć? Co? Teraz będzie walka z bossem. A co jest najlepsze? Ja nie mam kurwa zapisów żadnych. Więc jeśli zdupię, to muszę wracać od początku wszystko. Fucking... A nie, są na zapisy, dobra, nieważne. <laughs> Nic nie mówiłem. Nic nie mówiłem, nic nie pisałem. Oj, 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 gdzieś tu jest mucha. Mózg rozpiżdżony! Chyba nie, dobra, nice. Kurwa, ser? No, no, umrę! Dobra. Uh, na szczęście H P nie tracę. What the fuck w ogóle? On stał i się palił. Co jest? A, to jest... Dobra, to zrobimy sobie, sczytujemy sobie gierkę. Tak, tak w sumie też można. Wejdźmy do menu i wczytajmy sobie po prostu grę. No nie! <laughs> Jestem debilem! Wczytałem grę, żeby wziąć cement i go nie wziąłem! O, kurwa. Jeszcze jeden? No chyba was coś boli. Zostaw mnie! <laughs> Nie mam! Pokonany przez drzwi. Coś podobnego do Undertale'a. Ale się kurwa przestraszyłem. Jezus Marek, się przestraszyłem. O! <laughs> O czym mówiłem? Co to zrobić w końcu? Tylko już nie pamiętam tych cytatów, najgorsze, najgorzej. Zapomniałem, że mam nie biegać, jak wyszedłem przez drzwi. Get up!
Rebecca!
Nawet krwi nie ma, nawet nie trafił w nią. <laughs>
It's a good thing you were wearing your bulletproof vest. There's nothing left for us to do here. Let's get moving.
Okay.
I found a file in the lab. Apparently, there's still a lot of tyrant virus here. We should blow this whole place up.
Right. The show must go on. I'll leave that up to you, Rebecca.
I'm on it. I'll start the self-destruct system I found a little while ago.
It's not like we're out of this yet. I'll see you on the outside.
Outside.
Jakie to jest dziwne.